Siema, z tej strony xFreddy, aktualnie znajduję się na serwerze tabmc.pl, zostawcie subika, łapkę w górze i dzwoneczek. I w dzisiejszym odcinku zamienimy się w oszusta z czatu, czyli będziemy po prostu pisali jak te wszystkie oszusty z czatu, że damy jakieś itemy, kto kozak, TPA i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście bierzemy sobie mnóstwo setów legendarnych, żeby po prostu nie było możliwości, że my w jakiś sposób po prostu poliżemy bądź zginiemy. Ja od razu napiszę, oddam itemy TPA i zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie. Kupmy sobie jakiegoś kilofa może, to jakieś emeraldy i może do tego też jakiegoś secika 4-3 w razie W, jakby ktoś byłby za agresywny i byśmy potrzebowali więcej setów. Ja piszę kto, że oddam itemy TPA i rzeczywiście sobie efekty kupiłem. To może tą dziurę, co tutaj mamy, to sobie zalepimy, żeby nie było jakichś nieprzyjemności. I po prostu czekamy, aż ktoś do nas tepnie. I przypominam, że losujemy elitę, mam 3 elity aż do rozdania, więc piszcie w komentarzu, a dasz SS od razu ta, pa. Gości pytał o screena, gość napalony na screena, jakiś to jest chyba mój fan. I patrzcie, to już mamy przygotowane. Pozdro odcinek, TPA accept. Ale ktoś się do mnie tepał, o Filipek. O, dwóch zaakceptowałem w jakiejś dziwnej konfiguracji. Dobra, o, Filipek chce screena, to dawaj, zrób sobie. Ale robisz, że cię zabija, mordeczko, nie? No i plus 45. No i elegancko, takie kile to ja lubię. Od razu już następna osoba tepa. To widzimy się, jak już mi się walka skończy. Tepają mi jakieś hydrauliki, na jakieś bękarty. Oczywiście nie byłbym sobą, jeżeli bym ich nie tepnął. A jakbym zrobił takiego trapa. O. Ziomek pisze, co się stało z Megadropem na XDMC, jak tam jest koniec edycji. Jemy sobie koksa, koniec edy. Dobra, ciekawe, czy tutaj będzie, czy też nie. Za długo się tepa. Tepa akcept. Akceptuję jakiegoś hydraulik podłoga. To sobie koksa zjem, żeby nie było żadnych ceregieli. O, i też bez seta się tepnął. Ej, takie kile to mi pasują, nie? Niech ktoś się tepnie wartościowy z itemami w końcu, żeby była jakaś bitka. Dobra, następna osoba do mnie tepa, o niku straszę ludzi. Oczywiście zjemy sobie koksika i zobaczymy, czy w ogóle się następnie, czy bejtuje. O, jest! Dajcie znać w komentarzu, czy wolicie live z Minecrafta, czy bardziej z Omegle. Bo ostatnimi czasy robimy sobie live z Omegle i wyzywamy ludzi wiele więcej, robimy sobie jakieś jaja, trzodę i wiele więcej. Więc jak ktoś jest zainteresowany, to polecam zostawić dzwoneczek. Bo z tym dzwonkiem właśnie jest największy problem, że YouTube nie wysyła dzwonków do ludzi, jak mam live. I nie wiem, o co z tym chodzi. O, i polizał, ale debil.
Następna osoba tepa wykształcona. TP accept. Szybko sobie naprawimy seta oraz się dobierzemy. TP accept. Repair all. Schowek. Dobra, jemy sobie koksika. Obym się zdążył dobrać, ponieważ w innym wypadku jak się tepnie... O, i nawet dużo punktów ma. Szkoda, że nie... Ale mnie nos swędzi. Ale on ma jakieś reacha. Jakoś tak dziwnie bije. Jakoś mnie nos swędzi za bardzo, szanowni państwo, nie wiem, co mam zrobić. Bo się bije z jakimś nubem totalnym, co ma więcej punktów ode mnie. Zaraz będę sobie seta zmieniał. Dobra, wydaje mi się, że to jest ten moment, żeby po prostu drugiego koksa zostawić na niego. I nie wiem, co on zjadł, ale chyba koksa. Teraz zjadł koksa. Dobra. A ja sobie rzucę perłą, żeby jeszcze jedną. Żeby... O, ale se purtnąłem. Żeby po prostu czas mu leciał, nie? Co on robi? A, screena chce sobie zrobić, to sobie zrób. Mordo. Ale ty nie wiesz, że tutaj to będziesz martwy. Będziesz martwa. I nie dosyć, że on się dał zrobić. Minęło mu dużo sekund koksa. To jeszcze... Dobra, teraz jadę sobie koksa i teraz to my go dociskamy, nie? Ale on chyba jeszcze na refach ciśnie, czy już... On ciągle na refach ciśnie. Przecież jakby mu padł hełm, to on jest martwy. O, teraz... Ej, którego on koksa zjadł, bo nawet nie wiem. Dobra, zmieniam seta. Ale wydaje mi się, że mam więcej setów od niego. Tak mi się zdaje bynajmniej. Ej, nie, no nawet go nie zamuruję przez te guziki nędzne. A tak to byłby już strapowany ziomeczek. Ale i tak będzie martwy. Wcześniej czy później. On już ma panikę, jakoś z łuku już do mnie strzela, patrzcie. On już na refach ciśnie. Zaraz sobie zjem koksa i tyle będzie. I ktoś dostał damage, myślałem, że kumpel mu przyszedł pomóc, tak szczerze. Może on tego nie polizał. Takie hity dostał. O, straszy ludzi tutaj przyszedł. O Jezu, o Jezu. Dobra, walnąłem go. Zjem sobie koksa. No i zobaczcie, mam 2 na 2. Weź, człowieku, naprawdę, daj se siana. Dobra, muszę go dociskać. No on ma już loła. On już nie wie, co ma robić. Dobra.
Pa. On się już pewnie drze, że ginę, ginę, ginę. Boże święty. Muszę tego dociskać po prostu. Zjem sobie koksa. I dobrze, mam więcej tych setów, bo patrzcie. Idealnie się przydały. Punch, dobra. Ale nie mam zostawionego. Niech zginie ten. I mogę uciekać. <laughs> Gorzej jak nie zginie. <laughs> No nie, no przecież oni są nieśmiertelni, no. Podniosłem. O nie, jest źle. O nie, o nie. Boże święty. On już ma panikę. On już refów nie ma. Dobra, zabity. I teraz my możemy uciekać. Dobra, teraz to już będzie tylko formalność. Muszę się zamurować jakoś. W ścianę najlepiej. Dobra, cyk. Dobra, uciekliśmy. Cyk. Ej, nie no. Ale to łatwa akcja, łatwa akcja. Dobrze, miałem tyle setów legendarnych. A jeżeli wam się spodobał taki film, to wiecie co robić. Trzymajcie się, cześć, elo. Ziomek przyszedł do kolegi pomóc i jeszcze zdechli, no nie.